Moi drodzy, mamy już telefon połączenie z Radkiem Typą. Witaj, Radku.
Witam wszystkich.
A słuchacie oczywiście odcinka specjalnego i Radek Typa na tydzień przed startem czterdziestego pierwszego rajdu Świdnickiego Krause w nowym samochodzie, jak się okazuje, i to jest jeden z powodów, dlaczego, dlaczego do ciebie dzwonimy. Gratulujemy zmiany auta.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że to będzie dla mnie kolejny rozwój sportowy. Wiążę też, nie ukrywam, z tym samochodem duże nadzieje, że będę potrafił pojechać nim bardzo szybko.
E, bardzo szybko tym samochodem jeździć można i można szybko ocierać się o, o, można powiedzieć, nawet pierwszą dziesiątkę, jeżeli chodzi o klasyfikację generalną rajdów zaliczanych do rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski, ale czy uważasz, że w warunkach, które panować będą w okolicach Świdnicy, chociaż tych warunków jeszcze do końca nie znamy, czy będzie to możliwe?
Trudno powiedzieć, tak naprawdę nie wiem, czego się spodziewać, ale, ale na debiut w tym samochodzie na pewno są to bardzo trudne warunki. Nie jechałem wcześniej na oponach Pirelli, cały czas do tej pory jeździłem na Michelinie, więc, więc to jest kolejny element, który będzie dla mnie nowy poza, poza samochodem. No i te warunki rzeczywiście nie są jakoś mocno optymistyczne. Niemniej jednak moje doświadczenie powinno tutaj mi dużo pomóc i, i powinienem się, się odnaleźć i w aucie, i w oponach, i, i, i w tym samochodzie, i na tym rajdzie.
Mhm. Można powiedzieć mocna ośka. Z ośkami masz doświadczenie, masz także doświadczenie z silnikami turbodoładowanymi. To może być ciekawe połączenie i ciekawie będzie oglądać rywalizację w tej klasie, która myślę, że no, będzie bardzo na pewno interesująca. A powiedz, dlaczego zmieniłeś ten samochód? Takie, takie proste pytanie. Dlaczego zmieniłeś samochód i dlaczego powędrowałeś no, co najmniej klasy wyżej?
Tak naprawdę takie, takie były założenia. Niemniej jednak przy marce Ford chciałem, chciałem zostać, nawet z tytułu tego, iż M-Sport zdeklarował mi swoją pomoc, no ale niestety organizatorzy Pucharu wypuścili regulamin, który mnie dyskwalifikował z udziału w tym, w tym pucharze.
Mhm.
Mógłbym jechać tylko i wyłącznie po prostu w klasie szóstej, ale ja, ja ścigając się w tym pucharze byłem bardzo zadowolony i zależało mi, żeby tam startować i, i kolejny rok się ścigać, no ale niestety argumentowali to tym, iż, iż inni kierowcy muszą mieć możliwość również rywalizacji i wygrania tego, dlatego, dlatego szukałem alternatywy, żeby był to, żeby był to inny samochód rozwojowy, a niekoniecznie, żeby był to samochód czteronapędowy, bo, bo miałem świadomość, że nie stać mnie na pełny program samochodem czteronapędowym z dużą ilością testów.
Mhm. Mhm. A to już są, to już są duże koszty, jak, jak o tym wiesz doskonale, ponieważ także takimi samochodami startowałeś. Pytanie od naszego słuchacza, dlaczego nie samochód kategorii Super tysiąc sześćset na przykład?
bardzo duży dylemat. Ja zawsze marzyłem o tym, żeby, żeby jeździć samochodem Super tysiąc sześćset, ale z analizy tego, co się dzieje w ostatnich dwóch latach, ja nie zdecydowałem się na samochód Super tysiąc sześćset, dlatego że te samochody po prostu już są stare i bałem się o ich awaryjność.
Mhm.
Niemniej jednak mój konkurent zdecydował się na taki samochód. Poniekąd mu trochę zazdroszczę, ale obserwując to, jak, jakim samochodem jest D S, wydaje mi się, że będziemy, będziemy mogli ścigać się.
Mhm.
A ja na pewno mam tą przewagę, że, że dysponuję nowym samochodem, który, który ma inną konstrukcję, który jest cały czas rozwijany, no i dostępność części jest bardzo, bardzo dobra.
I który, który jest również sprawdzony, tak można powiedzieć. Ta konstrukcja jest już sprawdzona w naszym kraju. Ten samochód potrafi szybko jeździć i, że tak powiem, Janek Chmielewski to, to nieraz udowodnił, nie tylko Janek oczywiście.
Dokładnie tak. No mam w tym roku w Pucharze Citroena mam, mam trzech konkurentów. Każdy myślę, że będzie bardzo groźny, no niemniej jednak ja staję, staję do rywalizacji z założeniem tego, że żeby walczyć o możliwie najwyższe lokaty, jakie, jakie będą osiągalne w moim, w mojej ocenie podróżując tym samochodem.
No powiedz, skąd ten samochód jest, jakie jest jego pochodzenie? Powiedziałeś, że to jest samochód nowy, ale czy, czy sam zajmiesz się w pewien sposób jego, nie wiem, przygotowaniem, serwisowaniem i tak dalej?
Nie, ja ten samochód wynajmuję. Jest to austriacka firma, która mi dostarcza. Auto jest nowe.
Mhm.
Jest to zespół mechaników, którzy są wykwalifikowanymi ludźmi w sporcie motorowym, obsługują również inne, inne samochody w Mistrzostwach Europy, w Mistrzostwach Świata. Po dużych negocjacjach i analizach firm, które, które są w stanie dostarczyć ten samochód, oceniliśmy, że będzie to dobry wybór i, i mam nadzieję, że to samo będę mógł powiedzieć po, po rajdzie świdnickim.
No dokładnie, żebyś to samo mógł powiedzieć czternastego dnia kwietnia w niedzielne, późniejsze popołudnie, stojąc na mecie tego rajdu i będąc po prostu uśmiechniętym i szczęśliwym, prawda? To by było chyba idealne rozwiązanie na pierwszą rundę Lotos Rajdowych Samochodowych Mistrzostw Polski.
Bar, bardzo bym sobie, bardzo bym sobie tego życzył. Elmot jest, Elmot rajd, rajd świdnicki jest, jest moim bardzo ulubionym rajdem. Nie, nie mogę powiedzieć, że najbardziej ulubionym, bo ale rzeczywiście bardzo, bardzo, bardzo lubię jeździć w tamte okolice i ścigać się po tych odcinkach.
Mhm.
Jest to dla mnie nawet relaksujące przebywanie w, w okolicach Świdnicy Wałbrzycha, więc mam nadzieję, że, że będzie dla mnie, dla mnie on na tyle szczęśliwy, że, że czternastego będę, będę stał zadowolony i uśmiechnięty.
Powiedz, czy dużo testowałeś tym samochodem? Czy miałeś okazję w ogóle przejechać się, przejechać się tym autem w takich warunkach rajdowych?
Miałem okazję, ale, ale nie były to duże testy. Jeżeli chodzi o przygotowanie się do tego rajdu, to jestem przygotowany na, na odbycie jeszcze testów w tym tygodniu przedrajdowym, czyli, czyli w przyszłym tygodniu. No i tak naprawdę, tak naprawdę wtedy będę mógł ustawiać i zawieszenie, i balans tego samochodu, który jest podobno bardzo istotny w tym, w tym aucie, ale optymistycznym dla mnie akcentem było to, że zimę bardzo przepracowałem intensywnie, jeżdżąc autem przednio-napędowym tutaj w swoich okolicach po śniegu, bo zrobiłem około czterysta kilometrów O S-owych i mam nadzieję, że to zaprocentuje.
Mhm. Na pewno to musi zaprezentować, szczególnie kiedy warunki mogą być e, śliskie, bo myślę, że, że, że tego się możemy spodziewać, że na pewno będzie mokro, prawda, że, że ten rajd będzie rajdem, gdzie, gdzie na trasach będzie naniesione dużo e, no, takich pozimowych, prawda, e, brudów, e, typu piasek i tak dalej, i tak dalej, więc na pewno ten rajd w typowo asfaltowych, czystych warunkach się nie odbędzie.
No rzeczywiście takiego motu chyba nie jechałem w swojej karierze. Z tego co widzę, jak dostaję jakieś informacje z trasy, to <laughs> zalega tam śnieg, więc, więc jest duży dylemat, czego, czego będę mógł się spodziewać na zapoznaniu. Ale, ale wszystko wskazuje na to, że nawet jak ten asfalt będzie nie, nie będzie pokryty śniegiem, to i tak będzie, to i tak będzie to bardzo, bardzo trudny rajd. Z uwagi na charakterystykę, no i z uwagi tego, że, że będzie mokro, że ten śnieg będzie spływał, że, że te warunki będą naprawdę ciężkie.
No Powiedz, Radku, patrząc na, na czołówkę listy zgłoszeń do tej imprezy, kogo typowałbyś na pierwszą trójkę, na pierwszą trójkę kierowców, zawodników, którzy mogą walczyć o zwycięstwo w tym rajdzie?
Trudno powiedzieć. Tak naprawdę powiem szczerze, że nawet nie analizowałem i, i nie jestem w stanie powtórzyć listy zgłoszeń w klasyfikacji generalnej. No myślę, że, że Kajtek, Kajtek będzie, będzie, będzie zawodnikiem, który będzie jechał bardzo szybko. Myślę, że Łukasz Habaj pojedzie równie szybko. No i, i myślę też, że Jarek Kołtun w tym samochodzie Super dwa tysiące jest równie dobrze przygotowany i może się okazać, że, że będzie ścigał się o, o, o bardzo wysokie miejsce w klasyfikacji generalnej, nie zapominając oczywiście o Maćku Oleksowiczu, Oleksowiczu, e, Tomku Kucharze. No naprawdę, naprawdę trudno mi jest.
Jest tych kierowców, jest tych kierowców kilku, którzy, którzy mogą, prawda, mocno powalczyć i mogą e, zadziwić, a na pewno wprowadzą taką dobrą sportową atmosferę do tego, do tej imprezy.
No, miejmy nadzieję, że, że te nasze rajdy będą przeżywały duże odrodzenie w tym roku za sprawą naszego, naszego kolegi, światowego kolegi, więc, więc mam nadzieję, że ta dyscyplina nabierze takiego, e, takiego rozmachu jak, jak kiedyś skoki narciarskie. E, więc tym samym mam nadzieję, że zawodników będzie przybywało, a nie ubywało.
No, oby tak było. Sponsor cyklu jest ten sam, co, co naszego światowego kolegi, jak to, jak, jak określiłeś Roberta Kubicę, więc mamy nadzieję, że rajdy będą odżywały, że rajdy mocno pójdą do góry, no i że popularność tego sportu tylko wzrośnie. Trzymamy za to kciuki. Czego możemy Ci życzyć na tydzień przed startem? Przygotowania jeszcze lepszego, przygotowania kondycyjnego być może, czy, czy, czy czego chciałbyś, czego chciałbyś przed tym startem jeszcze?
Myślę, że, że już jest tak, tak blisko do tego rajdu, że trzeba życzyć mi szczęścia e, i, i czystego podróżowania i oczywiście mety z satysfakcjonującym wynikiem, więc, więc tego bym sobie życzył. No i oczywiście zawsze mówię, wychodząc, wyjeżdżając na rajd, że życzcie mi gumowych drzew, bo, bo to też jest istotne, więc tak naprawdę meta będzie dla mnie priorytetem, ale, ale nie ukrywam, że chcę, chcę pokazać tam swój pazur rywalizacji od początku.
To tego, tego Ci życzymy, Radku, i do zobaczenia już niebawem w Świdnicy.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Trzymaj się, cześć.